Plan wręcz idealny. Zamiast co miesiąc wpłacać na konto ZUS-u 700 zł na poczet swojej emerytury, lepiej napij się piwa. Może być bezalkoholowe, byle w butelce. Inwestycja w alkohol jest przy obecnym systemie emerytalnym bardziej przyszłościowa niż karne odprowadzanie składek. Comiesięczna składka w wysokości 700 zł da nam po 40 latach pracy emeryturę w wysokości 550 zł miesięcznie. Jeśli jednak zamiast przekazywać pieniądze ZUS-owi, zaczniemy regularnie kupować piwo w szklanych butelkach, a zebrane butelki sprzedamy, wówczas po 40 latach pracy uzyskana w ten sposób emerytura wyniesie 562 zł. Nie dość, że będzie wyższa niż ZUS-owska, to jeszcze nikt nie odbierze nam wypitego przez ten czas piwa. W jaki sposób wyliczyć sobie wysokość piwnej emerytury? To proste. Jeśli miesięcznie przeznaczymy 700 zł na piwo, jedno w cenie 2,49, zamiast na zusowskie składki wypijemy po pracy każdego dnia nieco ponad 4,5 litra tego trunku, po 40 latach uzbieramy, bagatela, 134 880 butelek. Statystyki wskazują, że Polak po przejściu na emeryturę żyje średnio 4 lata. Stąd możemy wyliczyć, że sprzedając nasze butelki przez 4 lata, 2810 sprzedanych butelek miesięcznie, każda butelka po 20 groszy, będziemy się cieszyć miesięcznymi przychodami w wysokości 562 zł. O 12 zł więcej niż dałby nam ZUS.